Cześć, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. I dzisiaj kolejny unboxing. Jej, jeszcze później, po godzinie, albo jutro, albo dzisiaj, będzie yy, fajny nowy odcinek. Patrzymy procenty, bo dzisiaj otworzyłem sobie Big Box, Big Boxa i Mega Boxa, bardzo malutki opening. Mamy tysiąc trzysta czterdzieści osiem procent. Mamy też punkty mocy, które od razu daję do baza. Bo jak wiecie, zadymiarzy trzeba maksować. <laughs> I otwieramy Big Boxa. Nic. O, podwaja. I, szóst-, y, I tutaj nie będzie szósteczki, będzie pewnie dwójka, bo od czasu do czasu i piątka. Czyli nic. Bo jakby była, y, jakby była szóstka, to wtedy coś by było. A tutaj wam gwarantuję, że nic nie ma. Bo mam jeszcze pięć zadymiarzy do ulepszania. Procenty się powiększyły. O, wow, pięćdziesiąt pięć procent. Fajnie. Super normalnie. Ja chcę to wbić. Postaram się wbić to. O, nokaucik. Skała Bell. No to skoro to jest skała Bell, to wezmę Bell. Widzimy się za chwilę, jak mi się uda tą misję w ogóle zrobić. Obstawiam, że nie. Więc w razie czego na razie się żegnam, ale może później się okaże, że jednak wbiję tą misję. No udało mi się zrobić tą misję. Siup. No i teraz otwieramy Big Boxa i odbieramy gemy. Już niedługo będę miał ostatnią minkę do baza. Pyk. No nic. No trudno. Hmm, do kogoś punkty. O, do tego. Do kolegi. No to ja was żegnam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nie będzie... Znaczy, no dobra, bo jutro są misje. Znowu jeden raz pięćset. Trochę słabo. Bo mogło być dwa razy pięćset. I wtedy będę miał dotąd. I będę miał później dotąd. Później. I będzie w końcu minka pierwsza do baza tego złego.
A więc ja was w dzisiejszym odcinku żegnam i elo!
'Cause we're aiming high.